Witamy, witamy. <laughs> Hej.
Hej.
Witamy, witamy. Lecimy do teściowej na łąkę. Tutaj dróżką, już tam kiedyś łaziłem. No i tak po drodze świąteczny bezpiecznik, bezpieczny granat. <laughs> Pierwszy fancik. No, pogoda nieciekawa. Mam nadzieję, że nie lunie.
Ale to będzie kapsel.
Kapsel. Ja liczę na pierwszą monetkę. Także lecimy dalej do pierwszego. Kolejny niepozorny fancik. Pokryweczka od fajki. Widać, że była srebrzona. Troszkę ją wylizałem w środku. Jest napis Gorauer. Go... Tak, Gorauer. Monetki nie widać. <laughs> O ja cię. Dawno nie było. Ale widzę, że widzę, że zagięty. Ale to nie ja, bo w grudzie na pewno był. Jest krzyżyk. Kurczę, jeszcze kawałek łańcuszka jest. Elegancko. Już go czyszczę. Po wstępnym czyszczeniu, bo oczywiście szczoteczka została u Oli. Jest krzyżyk. Jezusek już dawno uciekł. Nie no, chyba nogi zostały. <laughs> No ale jest, dawno nie było. Także super. Lecimy dalej. Ty, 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 ty. <laughs> Patrzcie, na drodze. Jeszcze nie. Jeszcze nie wiem, co to jest.
Ciągaj, nie baw się z tym.
Wyciągaj.
Orzełek jest? Nie. Widzę, jest, nie widzę.
Kurczę, nie wiem.
Pokaż, ja przetrę.
Przy... Przetrzyj.
Przetrę cię. O Boże, to nic nie będzie widać.
Dobra, włączymy się za chwilkę. Na pierwszy rzut oka bym powiedział, że silver grosz. Tylko że tutaj ta miedziucha z boku od razu mnie naprowadza na cesarstwo niemieckie. Jest orzełek. Także będzie dwa fenolki, ale wycieruch straszny. O, tutaj jest fenik. Nominału nie, nie ma. Uciekł. Dobra. Wygrany konkurs na pierwszą monetkę. Masz?
Tak, ja mam monetę paraką wielką.
Aha.
Dałeś taką monetę?
Dobra. <laughs>
Co tam masz?
Wiesz co? Pierwsze sreberko w życiu znalazłem, wiesz gdzie? Bo twojej mamy za stodołu.
Nie wiem. Aha. I co to jest?
<laughs> Patrz. Łąka.
Kumarki? Kumarki.
Patrz. tysiąc dziewięćset no to była chyba dziewiąty.
Czternasty to jest.
Czternasty. Patrz.
Ja nie wiem, bo ja tam dalej same śmieci wykopałam.
<laughs> Druga monetka i sreberko. Jest pięknie.
Ja dzisiaj wykopałam pierwszy guzik, także wiadomo, że już dzisiaj nic nie wykopię.
No.
Jak zacznę od guzika, to już koniec. Także to już nie pierwszy raz to jest.
Ale mistrz. No super. No będę musiał oddać teściowej. <laughs>
A na co jej tą monetę?
Piękna, super. Mistrz. <laughs> Lecimy dalej. Tutaj, tutaj było półmareczki, a tutaj kolejny sygnał. Zobaczmy na żywo. Kurde.
Zaś masz monetę!
Nie wiem.
Idę do domu. A co? Aha.
Nie wiem, chcę na żywo nagrać. O, jest tutaj.
Ale nie widać nic. O, robak!
Jobak.
Sprawdź, bo to może jednak on.
No to ob.
<laughs>
Tak, robak ze, złot, ze złotymi zębami.
Radioaktywny. I co? Nie ma? Tu jest coś. Blajszka.
Jest. <laughs> Blajszka.
Blajszka.
No, teściowa chyba przy sianokosach zgubiła coś. <laughs> Nie wiem, czy to perfuma. Dziwnie białe w środku. Pewnie matka natura już to zneutralizowała. René Geraud.
Paris. Nie ma to tamto. Spróbuję pomofać. Może pachnie. Powiem wam, że delikatnie jeszcze jakąś woń taką delikatną czuć. Ale co to jest? Chyba perfumka była. Atomizer jest. <laughs> Dobra, lecimy po sreberka. Ola tam się kręci. Trawa wysoka, kurczę. Ciężko się chodzi, no ale. Idę nagrać to fenole, no kurczę. <laughs>
Po, po półtorej godziny.
Oj, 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 oj.
Co jojoj, ty miałaś gorsze dwa fenole.
No u mnie to przynajmniej nic nie widać.
<laughs> No właśnie.
Idę, idę, jak to jak zwykle. Musi być odwrócona.
Wiesz, się zastanawiam, czy to jest Adolf, bo z tej strony nic nie widać, a tutaj...
Oj, oj.
A tutaj widzisz?
Wiesz co to jest? dziesięć halerzy czechosłowackich z mostem jakiegoś tam Witolda, Ludwiga, Karola.
Aha, no. Wiedziałam, że to nie... No. Hmm.
Chyba Karola, chyba Karola, a może Stefana nawet, nawet może z mostem Mustafy.
Stefana. No, może być.
To jest Czechosłowacja i to jest okres międzywojnia.
Ja się zastanawiałam właśnie, co to jest za moneta. No, ale strasznie jest żarta.
dziesięć halerzy.
Nie, bo z tamtej strony, z tej to w ogóle nic nie widać kompletnie.
Pozdrawiam przy okazji Marcinka.
Stan jest po prostu super.
No. To se nevrati, pane Hawranek, to se nevrati.
Nevrati se to już... To se już nawet do klaserka nie nadaje.
Ta. Leży i patrzy na mnie guziolek. A to nie guziolek. Ale mi się powiększyło fajnie. Mrówka, spadaj. To chyba będzie uchwyt od szafki. Na pewno. Tu jest dziurka. Stary uchwyt od szafki. Mosiężny. Medalik.
To jest medalik?
No.
Co ty?
Nie jest medalik?
Nie wiem, co to jest. Mi się nie wydaje to na medalik. Nie wiem, co to jest.
Nie, sekretnik. Sekretnik na bank. Tu się otwiera, widzisz?
Prawda to się otwiera?
Mhm, mhm. Na bank, sekretnik.
Mam to otworzyć?
Nie otwieraj. Zostaw tą tajemnicę zamkniętą w tym kawałku metalu.
Nie otwieraj.
<laughs> Nie otwieraj.
Nie otwieraj, nie.
A dlaczego nie?
Albo nie. Powiedziałem sobie, że ten, <laughs> że przy następnym fancie, jak włączę nagrywanie, to powiem, za niedługo będziemy kończyć, żeby coś zaczęło się dziać. Ty, trzecia dwójka tego cesarstwa i stan taki sam. Masakra. Taki kurde obrośnięty, a ziemia taka fajna jest, pieskowa taka, no taka, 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 nie jest mokra, taka, no fajna jest, no szkoda kurczaki.
W środku ma korek. Wiesz?
To jest srebro.
W środku ma jakby korek.
Też, też coś takiego wykopałem. Yy, to jest na bank srebro.
Tu jest, popatrz, widzisz?
Jest resztka? Jest jeszcze? Jest. To jest na bank srebro. Ale pięknie zdobione. Ciekawe, co to było.
Tipsy. No, więcej nie ma.
Też coś takiego wykopałem kiedyś, myślałem, że to jest rękojeść od noża. Być może.
No ale tu w środku może, nie wiem.
No, wygląda jak korek, nie?
No.
Albo jakieś inne drewienko, taka balsa, coś w tym stylu. Bardzo leciutkie, bardzo delikatne.
No. To i tak może to się utrzymało.
No, srebro raczej, raczej tak szybko nie zgnije.
No raczej to.
Szkoda, że...
Szkoda, że nie całe. Jakby wyszło całe, to może byśmy wiedzieli, co to jest, a to na pewno nie jest całe.
No. A może ktoś nam w komentarzu napisze, cóż to za fajna sprawa była.
No.
Dobra, teraz weź to gdzieś jakoś tak, żeby się, żeby, no tak, o i Ola ma sreberko, no i gitara.
Mam sreberko.
A teraz jedziemy na jednego. <laughs> Dawaj.
Kopa? Gdzie ja mam to dać? Nie mam gdzie to tego dać. Nie mam pudełka.
Do sejfu. O, Ola ma nową torebkę.
Już nagrywałeś mam to.
Prezent od Jurka. Nagrywałem kiedyś, ale nie, nie pokazałem, bo film był za długi.
Aha, film drugi.
Dziękujemy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
I lecimy. Następny fancik to mini podkowa od mini kucyka.
Mam tą klamkę
Co? Od?
od okna chyba. Wezmę.
Weź.
Niech tu nie leży.
Ja żartuję, jest to pod, no, z obcasa.
Ciężka jest.
Podbicie.
Ogólnie kupa śmieci. Chyba to kiedyś było pegierowskie. A teraz to już stoi odłogiem. Ja wykopałem P R L-a, wykopałem spalonego.
Co to jest?
No.
Co to jest?
Co to jest?
No ja nie wiem, co to jest. Widzisz.
Powiedzcie mi, co to jest?
To nie jest zdobione ani nic.
Powiem ci, że to jest mosiądz.
To, to jest ciężkie.
Ale co to, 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 to?
Kawał mosiądzu.
Coś od czegoś.
Coś od czegoś. Dawaj do złomu.
Jak tam? Blajszka, a ja mam następną monetkę. Dziesiątka Weimar. Złoto Weimaru. Dwudziesty piąty Mennica. Chyba A. Znaczy chyba dwudziesty piąty. Trochę zżarta. Trochę wygła. Ale jest. Znalazłem kiedyś dwie części krzyżyka. To dlaczego nie miałbym znaleźć drugiej części podkówki? <laughs> Chyba że to z drugiego buta. A nie chcę mi się wyciągać, później na podsumowanku pokażę. No, w końcu wyszedł Rzymek. <laughs> pięćdziesiąt fenoli spalone. Weimar, tragedia. <laughs> No ale co zostało? Sobie pożartować.
Co to jest?
Masz jakieś obiekcje?
Co to jest?
Liczy się.
Masakra.
Liczy się moneta.
To są trupy, nie monety.
No i tam, oj tam. Patrzcie, ile śmieci natargaliśmy. Myślałem nie pokazywać, no ale pokażę. <laughs> Tyle śmieci. Eee, Ola ma... No posuń się, posuń. Fenolka, dziesięć halerzy, znaczy nie, Adolfa, dziesięć halerzy i dwójkę cesarstwa. Guzik standard pruski, chyba cywilny, płaski, ale wypukły.
Aha.
Srebeło. Tutaj jakaś zabytkowa była
Donica pewnie.
donica albo inna waza z epoki cynku.
Tak, z epoki cynku.
No i u mnie podkowa na szczęście. Podkówka.
To była podkowa dla chomika. Albo dla królika.
Nie ta. Dla dupnika.
Nie wiem, do czego ta podkowa.
<laughs> No patrz, patrz jak mi kurde poprzestawiała.
Sarenki.
Ja mam sześć monetek. O.
W tym trzy trupy.
No cztery.
Mhm.
Jest krzyżyk, dawno nie było.
No, sekretnik się otwiera.
Jest ten. A ty go specjalnie otwierasz.
Nie, ja nie otwieram go, on się sam.
No to otwórz, zobaczymy co tam jest.
Nic nie będę otwierać, co ty chory jesteś, bo jeszcze zepsuję, gdzie to nie twoje.
Sreberko w całkiem przyzwoitym stanie. Nawet bym powiedział, że piękne. Piękny stan.
Jak się marudzi przez godzinę, że się nic nie znalazło, no to potem się znajdzie.
Hi, hi, hi.
Hi, hi, hi.
No co ja poradzę, że tak jest. Także my się żegnamy. Komu to nie sprawi kłopotu, to łapka do góry. Eee, miałem polecić trzy następne, ale powiem szczerze, nie przygotowałem się. Także o, mogę polecić kanał Robcoins, kanał numizmatyczny Robercika. Super kanał, naprawdę też zrobiony z pasją, z sercem. Także polecam, zaraz wkleję. Jak mi się uda, to nawet wkleję link, jak będę umiał. Także polecam Robcoins, zapraszam do, do przyjaciela Roberta. No i co?
Do następnego, pa.
Pozdrawiamy i do następnego. Jak się uda, będę w stanie, to jutro przyjedziemy tutaj. Hej.